Oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według Twego słowa.
To już czwarta niedziela Adwentu. Jeszcze kilka dni dzieli nas od radości świąt Bożego Narodzenia, kiedy zasiądziemy wspólnie do wigilijnego stołu. Moi drodzy, dzisiaj w psalmie śpiewamy: odnów nas Boże i daj nam zbawienie. Ta odnowa każdego z nas powinna przyjść poprzez sakrament pokuty, poprzez uznanie naszego grzechu, naszej słabości, ale również przede wszystkim powinna przyjść właśnie poprzez dotknięcie Jezusa Chrystusa. Chrystus dzisiaj Ciebie chce dotknąć poprzez sakrament pokuty i pojednania. Chce dotknąć Ciebie i uzdrowić. I dlatego, jeżeli jeszcze nie jesteś gotowa, nie jesteś gotowy na przyjście Chrystusa, to to jest ten czas. Dzisiaj zapala się to czerwone światło, bo już niedługo, za kilka dni będziemy przeżywać wspólną radość z narodzenia Jezusa Chrystusa. Dlatego wołajmy dzisiaj: odnów nas Boże i daj nam zbawienie.